Pani coś dokumentuje?
Dzień dobry, tak.
A kogo pani dokumentuje?
Dokumentuję tutaj sytuację, która się dzieje. Chciałam się zapytać, dlaczego dochodzi do inwentaryzacji, co tu się dzieje, dlaczego IPN...
Ale to z kim pani jest?
A, przepraszam, nie przedstawiłam się, dziennikarką Gazety Polskiej, Magda Piejko. Pan jest prokuratorem?
Tak.
A może pan przedstawić?
Marcin Gołębiewicz.
<laughs> Marcin Gołębiewicz.
No bardzo się dziwię, bo pan profesor Szwagrzyk to już inwentaryzował.
No właśnie, to co wy dzisiaj tutaj robicie?
No to samo.
Dlaczego?
Dlatego, że pan profesor nam nie dał wyników.
A dlaczego nie dał wyników?
A nie wiem.
A dlaczego?
A pani, później udzielę wywiadu, dobrze?
A jakąś wypowiedź dla pracy, oświadczenie?
Tak, później udzielę.
O której godzinie?
Na koniec dnia.
Mhm.